Cześć, dzisiaj zabieram się za kolejne zeszyty do montażu Iron Spidera. Są to zeszyty od dziewiątego do jedenastego, także pokażę Wam, co się znajduje w tych zestawach i czy będą one pasowały do tych części, które już udało mi się zmontować. Tak prezentuje się zestaw z dziewiątego zeszytu. Nie jest tych elementów za dużo, są to dokładnie palce oraz element świecący z lewej dłoni, którą udało mi się zamontować przy poprzednim zeszycie. Pierwszy element to palec z numerem ósmym. Do tego palca idzie śrubka D z takim melonikiem. Przyczepiam w ten sposób, musi wejść do środka. Ja już połączyłem wcześniej ten palec i po prostu wkręcam. I pozostałe palce będą praktycznie identycznie montowane, z wyjątkiem jednego tego palca, do którego będzie jeszcze dodatkowy element, ale do tego dojdę później. Kolejnym palcem jest palec numer dziesięć. Łączę go sobie i on będzie szedł na sam koniec. Będzie podobnie połączony jak palec numer osiem i palec numer siedem, natomiast już widziałem wcześniej w innym zeszycie, że palec numer dziewięć jest w innym zestawie. Kolejne elementy to biały oraz czarny, które wejdą nam do środka dłoni. Będę mógł je przytwierdzić tutaj dwiema śrubkami B. Bardzo istotne jest, żeby ten biały element wszedł nam w ten sposób, żebyśmy go mogli przytwierdzić, a następnie montujemy czarny element. Czarny kawałek musi wejść w ten sposób, żeby zakryć biały element. Ostatnim elementem jest zielona płytka, która zakryje czarny element w ten sposób i przykręcam ją śrubką B. Kolejny zestaw to numer dziesięć i już widzę, że będzie ten ostatni palec numer dziewięć oraz wierzch dłoni. Też nie ma za dużo tych elementów. Szkoda, bo myślałem, że będę miał trochę więcej frajdy tym razem niż poprzednio, ale jest jak jest. Najpierw będę montować palec numer dziewięć i on będzie się różnił od pozostałych, dlatego że ma jeszcze taką blaszkę, która idzie mniej więcej tutaj. I teraz połączony palec nakładam na wierzch dłoni w ten sposób, dlatego że ta część jest troszkę dłuższa niż ta i łatwiej to wejdzie. I teraz będzie trochę skomplikowana sytuacja, bo muszę przecisnąć kabelek I wszystko ładnie zamknąć. O tak. Żeby wkręcić palec numer dziewięć, muszę użyć śrubki C, która jest mniejsza, ma małą główkę. I przykręcam to wszystko z przodu, a następnie zakryję to blaszką. Teraz biorę śrubkę B, która wyląduje tutaj, żeby nam zespolić całą dłoń. Ostatnim elementem jest ten kawałek, który ma kółko i on ładnie nam zakryje środek dłoni. I ostatnim tak naprawdę zadaniem z tego zeszytu jest przyklejenie naklejki z numerem sześć do tego kabelka. Pozwoliłem już sobie otworzyć jedenasty zeszyt, także pokażę Wam po kolei, co składa się w tym zeszycie. Mamy części przedramienia. Będzie to oczywiście strój oraz element czarny, który wchodzi w środek, a także ten biały element, który prawdopodobnie będzie się świecił, ale nie jestem do końca przekonany, czy będzie na pewno się świecić. No i jeszcze złocenie. Te elementy oczywiście będę mógł podłączyć do tej naszej dłoni. Zaczynam od tych dwóch największych elementów, które muszą wejść w siebie, a następnie przykręcam je czterema śrubkami E. Następnie podłączam przedramię z dłonią w ten sposób od dołu. Ładnie mi to wchodzi i przykręcam śrubką E.
I został tak naprawdę ostatni pozłacany element z białym elementem. Jedyne, co mogę zrobić, to po prostu to docisnąć. I tak to tyle zostaje, bo nie mogę tego nigdzie póki co przytwierdzić. I tak prezentuje się zeszyt od dziewiątego do jedenastego. Za dużo tych elementów nie ma, jednak jak się razem połączy, no to już wychodzi coś całkiem przystępnego. Więc tak jak widzicie w tle, tak już prezentuje się mój Iron Spider. A ja czekam na kolejne zeszyty i oczywiście na wasze komentarze. Jak na razie nadal mi sprawia to przyjemność składanie Iron Spidera. Najbardziej mi się podoba ten element, <laughs> bo jest to już naprawdę pokaźny kawał ręki.